Lewica u progu nowego roku szkolnego wnioskuje o zmiany w polskim szkolnictwie. Postulują m.in. o usunięcie z programu nauczania dwóch przedmiotów, tzw. HiT-u i religii. O wszystkich opowiedział nam poseł Nowej Lewicy Tadeusz Tomaszewski.
Lewica opowiada się za przyjazną oświatą. Przyjazna oświata to nie tylko ławki, kwiatki, ale przede wszystkim właściwe relacje między nauczycielami, uczniami oraz rodzicami. Postulujemy tutaj przede wszystkim o wolną szkołę, mniej władzy kuratorów oświaty. Oni dostali za dużo władzy, wchodzą w kompetencje samorządu, rodziców, dyrektorów szkół. A po drugie, wnioskujemy o wycofanie tego przedmiotu, który rozpocznie się od 1 września w szkołach ponadpodstawowych, historia i teraźniejszość. To jest wprowadzenie ideologii do szkół. Jednego punktu widzenia, zresztą wiele szkół, tym i gnieźnieńskim, zasygnalizowało, że nie będą korzystać z tego podręcznika. Po trzecie, to jest wyprowadzenie religii ze szkół w sensie systemu oświatowego. Opowiadamy się za tym, żeby lekcje religii odbywały się w salkach katechetycznych czy innych miejscach, również przy przyjaznej pomocy samorządu poprzez udostępnienie lokali i tak dalej. Będzie to z korzyścią. Dziś w wielu szkołach ponadpodstawowych 80% uczniów nie chodzi na lekcje religii. I to też powinno zarówno władzom państwowym, jak i władzom kościelnym dać wiele do zastanowienia i podjęcia tego dialogu wzajemnego, jak w najlepszy sposób przekazać wiarę młodym ludziom. Stąd pójście na lekcję religii z własnego wyboru, z własnego sumienia, z własnej potrzeby zapewne będzie dawało o wiele lepsze efekty niż z obowiązku, który jest w znacznej mierze narzucony przez państwo. Szkoła przyjazna to również szkoła, która stawia na edukację ekologiczną, która stawia na edukację elektroniczną związaną również z budową oprogramowania. Chcielibyśmy, żeby każdy uczeń miał dostęp do e-booka, <clears throat> tak aby ten tornister był lżejszy, książki były w szkole. Opowiadamy się również za zwiększeniem edukacji seksualnej i zdrowotnej. Po pandemii mamy znaczący problem zaburzeń psychologicznych, psychicznych wśród dzieci i młodzieży. Zwiększyła się ta grupa o prawie 100%, która wymaga pomocy, stąd w każdej szkole powinien być psycholog. Co prawda od 1 września mamy mały start, ale jak mam informację na szkołę 150-osobową, ma być 4 godziny psychologa. To zdecydowanie za mało. On ma być dostępny w przerwę, ma być dostępny dla rodziców, dla młodzieży, ale również i dla nauczycieli. Stąd tutaj potrzeba zdecydowanej zmiany.
Nauczyciele są, wiadomo, solą tego systemu edukacji. <clears throat> Prawo i Sprawiedliwość niestety przyczynia się do obniżenia statusu ekonomicznego, ale też i rangi zawodu nauczyciela. Przede wszystkim poprzez lekceważenie opinii działających w oświacie związków zawodowych, braku dialogu społecznego ze związkami zawodowymi, ale także poprzez <clears throat> sytuację ekonomiczną nauczycieli. Te podwyżki, które wprowadził od 1 maja rząd, nie odpowiadają nawet wzrostowi urzędowej inflacji w 2021 roku. A my uważamy, że skoro inflacja ma 15% i w ubiegłym roku również miała miejsce, to powinna być podwyżka już teraz od 1 września na poziomie 20%. Staramy się również o to, aby wynagrodzenia nauczycieli były finansowane z budżetu państwa. To powinien być właśnie pracownik publiczny finansowany z budżetu państwa, a wynagrodzenia nauczycieli powinny być związane ze średnim wynagrodzeniem w Polsce. To by był bardzo istotny sygnał ze strony władzy publicznej do nauczycieli, aby wiedzieli, jak kształtować swoją przyszłość, czy wybierać zawód nauczyciela, czy niestety tak jak ostatnio ma miejsce w dużych miastach, gdzie coraz więcej brakuje nauczycieli. To są takie podstawowe postulaty, które kierujemy i które mają również zrozumienie w Związku Nauczycielstwa Polskiego, bo pan Sławomir Broniarz, prezes ZNP, uczestniczył w konwencji sobotniej Nowej Lewicy, która prezentowała ten program przyjaznej szkoły.
Do 10 szkół podstawowych, 7 szkół ponadpodstawowych i 3 szkół niepublicznych w Gnieźnie od jutra pójdzie około 10 tysięcy uczniów.